Aż by się prosiło, żeby rozpocząć ten felieton od Freuda i z psychoanalizy oraz nauk pokrewnych wywieść naszą fascynację tym, co na dole, co wstydliwe, co przeciwne wzniosłości, bo przyziemne i fizjologiczne. O takich sprawach człowiek kulturalny długi czas milczał. Dopiero Freud dał mu język i przykład, jak o nich mówić i jak problematyzować. Choć nie w literaturze, gdzie tymi sprawami zajmowano się nieomal od zawsze. Ale czy pisarze są w ogóle kulturalni? Zostawmy Freuda, zostawmy pisarzy. Weźmy samo życie. Ogród zoologiczny, klatka z pawianami. Jakaś mama rozpaczliwie usiłuje zwrócić uwagę dziecka na pyszczki tych zwierzątek. Dziecko natomiast jest zdania, że pyszczki jak pyszczki, ale przeciwne strony to pawiany mają imponujące. Co robić, droga redakcjo? Odpowiedź jest prosta. Nabyć książkę Mikołaja Golachowskiego z ilustracjami Mru Bulikowskiej pod jednoznacznym i rozwiewającym pruderyjne wątpliwości tytułem Pupy, ogonki i kuperki. Dodajmy, że chodzi o części ciał zwierząt, ryb, owadów czy pierwotniaków. Autor jest bowiem naukowcem, ma więc naukowe podejście do sprawy. Żadnych tanich sensacji, same fakty i ewentualnie ciekawostki. Dla dzieci, ale też i dla odważnych dorosłych, którzy się nie boją i nie wstydzą tematów dolnych i tylnych. Chcą natomiast zdobyć wiedzę, dzięki której ich autorytet wśród dzieci znacznie wzrośnie. Warto też wspomnieć o języku tej książki. Nie jest rzecz jasna wulgarny, choć temat ciągnie nas ku tej otchłani. Nie jest też zbyt hermetyczny, choć my, dorośli, najchętniej zasłaniamy wstydliwe tematy parawanem naukowości. Jest merytoryczny, zabawny i sprytnie wykorzystuje potencjał tkwiący w utrwalonych w kulturze powiedzeniach związanych z pupą. Książka nie jest więc tylko o jednym, o pupie Maryny.